Ogromny niedosyt, bo nie tak sobie, powiedzmy, wyobrażałem mój wspaniały przejazd, który zresztą był bardzo, bardzo dobry na naprawdę najwyższym poziomie, ale no to, co pokazali zawodnicy, którzy wiosłują na prawą rękę, no nie było dzisiaj z nimi szans rywalizacji, mieli powiedzmy troszkę łatwiej, nie dużo, albo nawet dużo łatwiej na tą prawą stronę, ponieważ cały środek, dolna część trasy, no i pierwszy prawy podjazd było ewidentnie łatwiej prawemu Kanadyjkarzowi. No i stąd myślę taka różnica, ale ja dałem z siebie wszystko. Szóste miejsce na świecie uważam bardzo dobre. No i chciałem to zapieczętować, powiedzmy, ten sezon medalem. Nie udało się, ale byłem we wszystkich finałach w tym roku i myślę, że to jest też powód do zadowolenia. Kwalifikacyjna trasa zawsze jest troszkę łatwiejsza z uwagi na to, że też płyniemy na niej zespół. Teraz trasa była dość niewygodna dla lewego Kanadyjkarza. Były te momenty, gdzie prawy Kanadyjkarz miał zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. Będzie to można zobaczyć właśnie na nagraniach. Ja czuję, że oddałem naprawdę fantastyczny przejazd. Cieszyłem się z niego, jakbym wygrał Mistrzostwa Świata, bo pierwszy raz w tym sezonie ten finałowy przejazd wyszedł mi tak, jak zakładałem i zjechałem naprawdę solidny przejazd, ale no niestety nie wystarczyło. Nie, teraz w ogóle mam ochotę odłożyć kajak na długo na stelaż, odwiesić pagaja i nabrać z powrotem ochoty na trenowanie i na dalszą pracę, no bo nie kończymy sezonu ani nie kończymy tego czterolecia właśnie gdzieś w tym dniu na tych Mistrzostwach Świata, tylko takim celem dalekosiężnym są igrzyska, więc na kajak wracam, ale po takiej przerwie dla głowy.